Epiphone Les Paul Standard to w czystej teorii gitara, która jest najbliżej, jeżeli chodzi o konotację z Gibsonem. Marka Epiphone należy do firmy Gibson. Marka Epiphone produkuje po prostu głównie w Azji tańsze wersje tych gitar. No i teoretycznie są to instrumenty o takiej samej specyfikacji jak Gibson i o takich samych wymiarach. Z tą specyfikacją bywa różnie. Na przestrzeni lat, na przestrzeni zmian produkcji fabryk i tak dalej, i tak dalej, potrafiły zmieniać się materiały używane do produkcji tych instrumentów, więc to nie jest tak do końca, że to są dokładnie te same specki. Mankamentem Epiphone'ów przez wiele lat były również przetworniki, które były słabe. Dopiero w serii Inspired by Gibson, która jest produkowana teraz, mamy te przetworniki troszeczkę lepsze. Przykład, który tutaj sobie oglądacie, to gitara z 2009 roku. Jest to instrument indonezyjski. Całkiem, całkiem przyjemny. Jednak ja zwróciłbym uwagę na te starsze Koreańczyki i właśnie na te nowe. Te starsze Koreańczyki oczywiście, jeżeli nie są w jakiejś przesadzonej, zwariowanej cenie, te starsze Koreańczyki oczywiście tylko i wyłącznie, jeżeli są w dobrym stanie i dobrze są zachowane. Natomiast nowe Inspired by Gibson to są naprawdę bardzo eleganckie instrumenty. Ale jedna bardzo ważna rzecz na koniec. Unikajcie tych z przykręcanym gryfem. Tylko i wyłącznie gitary Epiphona z przyklejanym gryfem mają moim zdaniem sens. Wszystko, co ten gryf miało przykręcany, to raczej sensu nie ma.